Przejdźmy może do odpalenia auta. Ewentualnie pokazana środka. Środek jak to środek. Co ciekawe, w nim wymieniłem sobie środek na czarny. Wygląda to na pewno oryginalniej. Nie wiem, na ile będzie to widoczne. Ile mamy? Odpalmy sobie auto. Przebiegu mamy dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset dziesięć. Auto prze-, z benzyny przerzuca się na gaz. Już jest na gazie. Silnik ma jakieś wibracje, aczkolwiek tylko na biegu jałowym. Niestety wisko chodzi cały czas, jak widać. I troszeczkę wyje. Wiskoza powoduje też pewnie jakąś wibrację, bo widać, że nie pracuje równo, nie, nie jest idealnie wyważona. Ona powinna załączać się przy wyższych obrotach, ewentualnie wyższej temperaturze. Silnik nie był myty, nie był czyszczony, używany na co dzień. Specjalnych wycieków nie da się zauważyć, aczkolwiek cieknie coś tutaj spod wanosa. I ślady tego widoczne są na, aż na spodzie.
Poci mi się na samej górze. Po kropelce, po kropelce ten olej sobie skapuje. E, innych wycieków nie stwierdzam, po prostu ślady będą aż od samej góry do e, po bloku silnika spływały na sam dół. Dlatego to może e, być troszeczkę mylące, aczkolwiek wyciek jest tylko z tego jednego miejsca. To, co sobie tak tyka, to są wtryskiwacze od gazu. One powodują ten taki klekocik. Rozpórka jest. Też już troszeczkę zaczyna robić się osad rdzawy, aczkolwiek wszystko wymaga zwyczajnie przeczyszczenia. Pod maską wszystko działa. Nie ma tutaj rzeczy niedziałającej. Gdyby ktoś zastanawiał się, co to jest, to jest kostka od y, wentylatora klimatyzacji. Wyprowadziłem ją sobie tutaj pod maskę z tego względu, że po każdej zimie zawsze musiałem ją czyścić, z tego względu, że zbierało się tam naprawdę dużo syfu, kostka śmierdziała i wentylator klimatyzacji na wiosnę był y, niestety niedziałający. Nigdy nie musiałem go wymieniać, zawsze wystarczało y, dostanie się do tej całej kostki, wyczyszczenie styków. Aczkolwiek, żeby uprościć sobie sprawę, tym razem już dwa trzy lata temu przeciągnąłem go sobie od, do góry i problem zniknął raz na zawsze. Tutaj syfu nie ma pozimowego, więc wentylator klimatyzacji działa, działa za każdym razem. Włączmy sobie klimatyzację.